Hejka! Dziś czwartek, więc kolejny challenge. Nominowała mnie do niego Willow Crazy World. Bardzo serdecznie Ci dziękuję. Jest to REALCHALLENGE. Polega na tym, żebym się jak najbardziej realistycznie ubrała do jazdy. Robimy to! Do ujeżdżenia oczywiście koń, który ma jakąś animację i padło na Iron Prince'a. Na początku chciałam ubrać się w każdy z tych styli, czyli ujeżdżeniowy, skokowy i westernowy. Jednak nie mam tyle czasu, więc postanowiłam zrobić ujeżdżeniowy. Teoretycznie owijki na tego konia nie były tak bardzo konieczne, ponieważ nie ma on żadnych odmian, więc nie przeszkadzałoby w ocenie, gdy to były naprawdę zawody ujeżdżenia, ale stwierdziłam, że i tak je założę. Jesteśmy gotowi. Tak się oto prezentujemy. Napiszcie proszę, co myślicie. No i na koniec moje nominacje. Proszę się nie wykręcać. Do następnego. Pa!